dziesiątym chyba, albo jedenastym.
Ja jak najpóźniej, czekam aż się rozpada.
Ja na siedemnastym.
Ja na trzynastym.
Ja na dwunastym.
Ja na trzynastym po prostu, bo jak, jak się rozpada, to...
Proszę, żeby mnie nikt nie rozwalił na starcie.
Jak się
Proszę.
No.
rozpada, to nas nie zeskrobią.
Tak jest.
Pomyślę, co będzie za dwa tygodnie w Monako.
No.
Jak będzie ulewa.
No, a szczególnie biorąc pod uwagę, jak my się z Hoshim tam zachowywaliśmy, no to będzie ciekawe.
O Jezu.
To oglądam
Dawid, zamontujecie w końcu
Weź,
kooperację.
ścianę
paranoja. No ale ja...
Ja jeszcze mam kooperacji.
A to nie będzie Mercedes na szczęście.
A wrzuciłeś już Hoshi z Monako?
No, on miał dyskwalifikację miał.
Jeszcze nie. Jeszcze z Hiszpanii. Jeszcze Hiszpanię muszę wrzucić.
No, Hiszpanię, którą ja nie dojechałem.
No i zamieszało w systemie, bo nie zaliczyło później.
Lel, a Kuba się wycofał i startuje z ostatniego. Kuba was.
Mam nadzieję, że ten...
Nie, karę.
A nie, on przez... A, on, za... on ma... Kurde, karę miał. Tak. To spoko, oby się nie rozwalić, oby się nie
Już pewnie.
Lotus, Sauber, Lotus, Sauber.
rozwalić na pierwszej zakręcie.
I Caterham.
Mam nadzieję, że nikogo nie przytrzyma na starcie, jak to lubię.
Dobra, widzę, że dwie osoby startują na, na twardych.
To?
Ja i X.
Mi nie chciało wrzucić twardych.
Dobra, opóźnił start.
Dlatego startuję na miękkie. Ja właśnie chciałem startować na twardych.
O fuck, ktoś mi w dupę wjechał.
Ups, sorry, Dawid. Ale forty!
Dobra, jestem trzeci.
Teraz mogę tylko stracić.
<laughs> Ja jestem ósmy.
No, niechcący, nie wyrobiłbym się.
Fuck!
No i jak widać czołówka, Kamil, Miku oraz...
I walcz tylko.
Kurde, Cimek, Ogar. No i rozwaliłem sobie skrzydło. Cimek, spało.
No tak.
No i jeszcze raz mi się. No i kara.
<laughs> Dobry wyścig.
O Jezu, mnie prawie wyrzuciło.
Ja teraz tak.
Nie, dajcie Cimkowi karę.
No to damy później, przecież teraz nie wyłączę, jeden mi nie da.
Tymek ma karę, tak.
Oj!
Ja się boję ściany mistrzów najbardziej.
Kur...
<laughs>
<laughs>
Timek wycofał się.
No bo dostał pewnie drugą karę. LOL, co tu się dzieje na nawrocie?
Na pewno złapał drugą karę i się złapał.
Chodzi się podszedł. Zmieniacie?
Oj, oj.
Zmieniacie skrzydło?
Akurat patrzyłem do tyłu. Ja się boję najbardziej tego deszczu, jak zacznie padać, to będzie lipa.
Ja już, ja już opony.
Zasłuchujcie tych inżynierów, bo ja mam wyłączonego.
Ja, a ja mam delikatnie, ledwo go zruszyłem. Więc może problem.
Kurwa, się opony nie skończyli. Dla mnie nawet lepiej jakby się skończyły, bo miał szansę.
No ty na twardzielach jedziesz, nie?
No.
No ale wiesz, jak się roz ma rozpadać na ostatnie dwa okrążenia, to ja zmienię i tak na ten, na twarde.
Ja nie mogę, co za pałoźle.
To już.
Dobra, kolejna żółta flaga.
Sądzimy, że może wpaść lekki deszcz za około piętnaście
Jeszcze...
Kurde, jak to się jedzie to grać?
minut. piętnaście minut.
No to spoko.
Ej, to
piętnaście minut, będzie za piętnaście minut.
Za piętnaście minut deszcz, a ja na czwarty. A ja na czwartym czwarty.
piętnaście minut, no to...
Nierozgrzanych i nie ja tam na czwarty.
czternaste okrążenie deszcz.
no to...
jedenaste, no to dobrze zrobiłem z tymi oponami.
Wytrzymam do czternastego, wytrzymam.
Znaczy tak zgaduję.
Ja. A kto niby?
W sumie...
Będziesz mógł skorzystać z systemu D R S, gdy zostaną
Nie, ja tutaj nie zaatakuję, tutaj to jest ryzykowne.
Jak...
spełnione wymagane warunki.
Ej no!
D R S został odblokowany.
Sorry.
Jak uda mi się ten... Zdobyć dużą przewagę, to zjadę wcześniej. I się założę drugi raz super biegiem. Tylko jadę na dwa pit stopy. Ale wątpię, że mi się uda to w ogóle.
Kurde, już byłem czwarty. A śmieszne.
A, nie wiem jak mnicha wyprzedzić.
A Iwax, który jest?
Czwarty.
Za mną czwarty.
Widzę, że goni tą dwójkę.
O, D S będzie. O, dobra. No nie, nie! No co zrobiłeś najpierw na wewnętrzną, a później?
Co się stało?
Na razie nic.
Kole... Koledzy z zespołu się rozwalają.
Nie, na razie nie. No wiesz, bo ja chciałem normalnie linią.
Ja już sekundę nadrobiłem.
W ostatniej chwili. Nie, dobra, nic się nie stało. Ja właśnie torem jazdy jechałem i myślałem, że mi ustępujesz.
<laughs>
Kto jest pierwszy?
A jak myślę?
Już osiem sekund nad drugim.
Doganiam Sebę. Albo nie doganiam. Nie, nie doganiam.
Udało mi się wygrać na legendarnym bez podgórek. Sobie jechałem parę dni temu.
To idzie za sobą.
Kurde, dwie sekundy szybciej od nas. Przynajmniej ode mnie.
No ode mnie półtorej.
A teraz słaby czas. Musiałem skontrolować na drugim zakręcie.
To jest siódmy.
Lol, jakie mam tylne opony zjechane już.
Jak masz te twarde.
No właśnie.
Ja mam też ty...
To to, to co ja mam powiedzieć, jak mam miękkie?
Popełniłem duży błąd.
Ile trwa gdzieś tutaj pit stop sekund? Chyba niedużo. Z piętnaście.
No tutaj dwanaście sekund chyba jest sama ta.
Jak ktoś zjedzie, niech mi ktoś da znać. Nie widziałem co.
Aj, było blisko.
Ja strzelam, że około piętnastu. Wszystko.
Bolid za tobą jedzie na średnich obrotach.
O, siada mistrzu.
Bolid za tobą jedzie na średnich obrotach.
Dobra, Miechu, masz spokój, ja zjadę na tym okrążeniu.
To mi powiesz, ile trwa czasu?
Dobra.
Nie wiem, tylko od wjazdu do wyjazdu.
Jak się rozpada, to to będzie śmieszne.
A razem z tym, y, z przejazdem, czy sam tylko?
Dobra.
<clears throat>
Kamil?
Z przejazdem.
Dobra.
Tak.
Dobra, już doganiam tego. Od moda.
Sam pit stop, wiadomo, trzy sekundy.
Tu jest krócej, bo jest ten zakręt ścięty cały.
Można grzać przy zjeździe do boksu. Jeszcze na maksa. I jest właśnie zakręt na wjazd.
To jest pierwszy.
Prognozy pokazują lekki deszcz za mniej więcej dziesięć minut.
Ja. Za dziesięć minut też. To jest niecałe dziesięć okrążeń, to jest jakieś osiem dziewięć.
Dlaczego się zablokowałem?
czternaste, piętnaste okrążenie. Tak mi się wydaje.
Mi się wydaje, że zacznie padać na trzynastym.
Mi też. Mi też się tak wydaje. Dobra, zaraz zjeżdżam. Nie, bez D S.
O, ktoś skrzydło stracił.
Nie wiem czemu, ale już mi się kończą opony? Bo już robię czasy sekundę wolniejsze.
Obróciło mnie.
Ja tylnych nie mam.
Ja chyba jednak zjadę teraz twarde, tak?
Nie będę czekał na Dawida. A, a ty Hoshi twarde czy miękkie?
dwadzieścia sekund. Mie- twarde.
Do chwili.
dwadzieścia sekund.
Ja chyba... A wjechałeś za Dawidem czy przed?
Yy, za.
Kto zjechał?
Ja.
Ja już nie zjeżdżam. Jak już to na trzynastym będę zjeżdżał. O opony. To jest strasznie.
Ja jeszcze nie mam złych tych opon.
Okej. No zależy. W każdym momencie jest inżynier, znaczy cała ekipa przygotowana na ewentualną
Ja na razie mam...
cztery sekundy przewagi nad samochodem z tyłu.
zmianę opon w razie deszczu.
cztery sekundy.
Bo ja tutaj o pozycję nie walczę, ja walczę tutaj, żeby jakoś w miarę to przejechać do końca.
No chmurzy się.
No. Może się uda dogonić polskiego Jumpera, ale raczej nie, bo mnie obróciło na, na drugim zakręcie.
Ło, dobrze byłeś przed ten, przed Nitrem.
Świetnie, Kamil.
O, żółta flaga, pierwszy sektor.
Zjedź podczas tego okrążenia. Zjedź do boksu podczas tego okrążenia.
No, bo się ja się rozwaliłem, nie wiem czemu.
Seba.
Głupie opony, głupi bolid, chcę aby ten, chcę aby ten sezon się już skończył.
Kurde!
Może wygram w Monako, może.
Fuck!
Monako to ma każdy szansę.
To jest loteria Monako.
Tak. Aha.
Kurde, i straciłem, a miałem trzy sekundy do mnicha. Co mi się opony skończyły, czy co?
Normalnie tragedia, chyba najgorszy wyścig.
Mac.
Jeszcze Anglia była tragedia. Mega dziwna.
Zbliżasz się do grupy wolniej jadących
Pieprzona.
Na drugie miejsce.
samochodów. Postaraj się ją szybko wyminąć. Zjedź do boksu.
Ja zjechałem. Pojadę na dwa pit stopy najwyżej i tyle.
Masz pięć sekund przewagi nad samochodem z tyłu.
No ja zjechałem, bo już nie miałem jak trzymać się na tych miękkich.
Nie, bo ty zjechałeś?
Nie no, wtedy.
Wyjadę przed Kamilem. Ja nie zjeżdżam do boksu.
Tylko nie przekrocz białej linii, bo ja pominę.
A nie, bo Kamil i tak nie zdublował.
Jedź.
O, zjechałem i wyjechałem jeszcze pierwszy.
Uważaj, żeby nie przejechać białej linii, kiedy wyjeżdżasz z boksów.
Że jestem ofiara losu, Kamil. Nic
Nie co.
Inaczej zarobisz karę.
no, ja jestem takim, kurde, drugim, e, ten, Takeshi Seiichi, czy jak tam się nazywa.
Nie wiem.
Taki Inoue, o.
Twój samochód ma opony opcjonalne.
Taki Sato.
Został ci jeden przystanek.
Uważamy, że bolid przed tobą jedzie na średnich obrotach, na średnich obrotach.
Dawid to mnie teraz siedem sekund, ja już w boksie byłem.
Ja też siedem tracę do Dawida.
Bolid przed tobą jedzie na oponach podstawowych. Mamy tu nad nim
Niedobrze,
Wykrył za mną.
przewagę.
niedobrze mam zimne opony. Oni powinni jakoś ten, w pit stopie rozgrzewać.
Przecież oni mają koce grzewcze, to powinni mieć ciepłe.
Tak, oni tak trochę gówno dają. Dobra, wychodzi.
Dobra, ja też jadę jednak na, na dwa pustopy.
Okrążenie formujące powinno być.
Są teraz super miękkie, Dawid.
Fuck!
No właśnie, bo połowa wyścigałem się wykończyli
Dobra, opony mi się już skończyły.
No pięć miękkie, czerwone.
naprawdę.
No lewo, prawo.
Na tego pola się już nie da jechać.
Mieszanka trzecia, trzeba wskoczyć na wyższe obroty. Mamy szansę na lepsze miejsce.
O, cześć.
Znaczy ty masz lepsze tempo niż ja teraz?
Nie.
Sądzimy, że możemy mieć lekkie opady deszczu za dziesięć minut. dziesięć minut.
jeden szesnaście mój najlepszy.
O, Polskiego tam teraz waliło, to chłop.
Za ile deszcz? pięć minut? Bo nie słyszałem. Ja miałem komunikat jakiś o deszczu.
To ja siódmy doja dojadę i będę szczęśliwy, że siódmy. Bo ja ogólnie mam, ja ogólnie mam tak, że jestem ostatni, który dojeżdża w ogóle.
Ja nie mam opon.
Bo wszystkie wyścigi, które jechałem, to dojechałem do końca.
Teraz będzie loteria, przejściówki czy deszczówki?
Ale ostatni. Ze wszystkich, którzy dojechali do końca.
Ja właśnie nie...
Przejściowy?
Ja przejściówki raczej.
A ja jedę na głównych do końca wyścigu.
Cześć, nasianie mistrzów.
Nie, to jest Dawid.
Ile macie jeszcze paliwa?
Jeden.
Plus cztery.
Plus cztery. Cały czas na standardzie jadę od początku.
Na chwilę na wzbogacony, żeby Mika wyprzedzić.
No ja na starcie. Rozwogacony dwa sekundy.
Mi już opony nie wytrzymają. Ale kogo to obchodzi, skoro nie nawiązuję walki z nikim.
Dawid, co tak wolno jedziesz?
Naciskaj na bolid przed nami, może popełnił jakiś błąd.
Ja wolno czy Dawid?
Strata to zaledwie dwie sekundy.
Po prostu dojedź.
Za...
To co? Jedziesz ze mną normalnie?
Jezu, Dawid, bym cię prawie zepchnął.
Tak.
Ja się teraz staram jechać równo.
Z przodu korek, bądź czujny.
No i chłopaki, myślę, że się
Fuck!
Nie będą?
Kurwa, to
Nie będą wolniejsi?
O, teraz...
Do dwa tysiące siedemnastego roku. Tak spokojnie przeżyłem. Do dwa tysiące siedemnastego?
Ty na super miękkich jedziesz, Michu?
Okno boksu jest otwarte. Zjedź w tym okrążeniu.
Ja mam do dwa tysiące
Samochód za nami właśnie dostał opony opcjonalne.
Bo ja mam szesnaście, prawie siedemnaście.
Chyba tym razem nastawia się na krótszy czas między zjazdami.
Coś do zdublowania przed nami, Michu.
Twoje przednie skrzydła lekko się uszkodziły.
<laughs>
Nie przerywaj jazdy, jeśli nie sprawiają ci kłopotów.
Kto jest drugi i trzeci?
A Dawid? A Dawid co robi? Jest w ogóle Dawid?
Masz dobre czasy okrążeń.
Nie wiem.
Jedziesz? A który miejscu?
Dawid?
A on jedzie czy nie? Na którym miejscu?
Fuck, fuck.
Pojedzie wtedy całą całą noc
No, nie no, tak.
Zjazd do boksu, zjazd do boksu.
Dawid jedzie.
Ale żeby przekroczył granicę, już przez różne państwa.
Kurczę, dwa Saubery. Ładnie, równo, równiutko.
Ale mam nadzieję, że
Tak miło patrzeć.
Możliwe, że nie będzie w ogóle padać.
Jak to jest pierwszy w ogóle Sauberem? Koszu czy równiutko?
Gorszy był pierwszy z Sauberów.
To jest
Ale Michu jest tuż za mną, więc uważaj.
Jak, jak to jedzie Mnichu, to gorąco.
<laughs>
Za późno, już go minąłem.
Ale Mnichu.
A Mnichu jedzie tuż za mną zresztą.
Michu jedzie tuż za mną, już mnie chce wyprzedzić. O, nie wyprzedził.
Coś czuję, że z Wilbertem ten wyścig będzie nudny.
A on na super miękkich jedzie, ja na twardych. Dawid już dziewiętnaście traci.
Opony przejściowe na następnym postoju.
A, to taka mała prędkość!
Opony przejściowe.
Wow, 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 wow. Michu wyprzedził?
Opony przejściowe potwierdzone.
Tak, ale ja znowu jestem przed.
O, ale tutaj. Dwoma Sauberami.
Ej, ja tutaj gonię was, żeby móc oglądać po prostu wspaniałą walkę.
Zdaje się, że za kilka minut może zacząć padać lekki deszcz.
Mrzawka na torze, tak mówi inżynier.
Na
No. Ciekawe gdzie.
No na razie.
Jeszcze nie.
W drugim też nie ma jak jechał teraz.
Ja potem sobie dojadę na
No mrzawka ponoć, ale na razie nie widzę, żeby padało. Nie wiem, ja ubieram przejściówki. To zakładam.
Ale nie teraz.
No nie, ale teraz patrzę na temperaturę opon. Jak będą zimne, to zjeżdżam.
Wow. No i po skrzydle.
Tuż przed tobą grupa wolniej jadących samochodów. Musisz zjechać do boksu pod koniec okrążenia. Masz mniej niż sekundę do bolidu z przodu. Spróbujmy go wyprzedzić w strefie D R S.
Czuję się jak Vettel.
Dobra, jadę dalej.
To jest przede mną.
Jadę do... No, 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 no.
To jest na prostej teraz, na ścianie mistrzów.
Ja.
Nie puścisz.
A to ja to ten. Ja to, ja to do, do Bixów zjadę.
Teraz, Michu, na jaki startowałeś?
Jak już spada.
Samochód z tyłu jedzie na twardszych oponach, a to oznacza, że powinien być
Znaczy delikatnie. Pod koniec drugiego
Ja, ej, przejściówki, prze, ja biorę przejściówki.
wolniejszy. Chcemy, żebyś zaczął powiększać przewagę, o ile to możliwe.
Jeszcze nie teraz. Jeszcze z jedno, dwa okrążenia.
To musisz jeszcze twarde założyć, bo jak nie będzie padać, to...
No ale teraz. To sobie...
Chociaż nie wiem, ale tak mi się wydawało, że pod koniec drugiego pada.
Nie, ja sobie rozwaliłem cały przedni skrzydło, dlatego teraz muszę zjechać.
No.
A mnichu, ty byłeś na twardy?
I tak już nie podgonię cię wszyscy.
A, byłeś na twardych, to nie. To masz rację.
Mnichu nie był, bo Mnichu czeka na deszczówki, bo się
No to ryzykujesz.
No bo się może... Może się nie rozpadać.
Wow. Po co ja wziąłem przejściówki jakieś?
Patrz, identycznie w tym samym momencie co wcześniej jadę.
Ktoś miał kraksę.
Ostrzeżenie.
Mamy żółtą flagę w sektorze drugim.
Lol, czy ja mogę dostać karę za niewłaściwe opony?
Może to tak S K.
Komputer pokazuje, że sektor pierwszy jest czysty.
O.
Zielona flaga w sektorze pierwszym.
Kurde, to ja y, opony... Ja nie wiem, ile ja zjadę do Bixów.
Nie, ja też nie wiem. Ja nie wiem, czy zjadę. No tak jadę, jadę już siedemnasta, nie zjeżdżam chyba.
Nie, nie ma deszczu wcale.
A Mnichu ma problem, bo musi twardym zjechać.
Ja liczę tylko, że nie rozpada się.
Ja też.
Jak się nie rozpada, to będę trzeci.
Już raczej nie.
Ludzie, ludzie, nie wyprzedzajcie mnie jeszcze, bo...
Gdzie jest Charlie, jaki nie zmieni opon? Gdzie jest D S K wtedy?
To jest K.
Musi zmienić.
Ej, uwaga, ludzie.
Pierwszy błąd dopiero teraz. Skontrowałem.
Dobra, nie ma deszczu, nie ma deszczu, ja jadę, zmieniam na główne, teraz jeszcze raz wieczór, raz przerwy.
Co?
Dwie godziny do przerwy przerwa.
Już nie ma sensu, będzie deszcz.
Nie, nie będzie już deszczu chyba.
Nawet jak będzie, to nie ma sensu. Po co palić?
To nie ma sensu, to się nie dodaje.
Michu zjechał.
Ja i tak nie gram.
Dobra, podstawowe na kolejnym zjeździe do boksu.
Dobra, teraz albo nigdy.
Jadę bokiem.
Zresztą nawet te twarde opony delikatnie zniszczone. Prawą tylną najgorszą.
Teraz, teraz jedź.
I zmieniamy na super miękkie.
Uważaj na innych, kiedy będziesz wracać na tor.
To już będzie walka teraz.
Nie wiadomo, Dawid, czy wyjedziesz przed Michem. Znowu będą walczyć, a
No wyjechałem za nim sekundę.
jeszcze masz czas, żeby go dogonić. Michu, cóż za strategia.
Oj, czy chyba lekko pada. Coś mi się wydaje.
Nie przestawaj naciskać. Samochód za nami może mieć
No ale ja już
No to super.
problem z utrzymaniem tempa, szczególnie gdy będzie musiał zmienić
robię osiemnasty, więc...
No rzeczywiście, pa zaczyna padać, więc
mieszankę na uboższą.
Ciekawe, jak teraz... Jak mocno... Jak mocno spadnie, to ja nie wiem.
No pada, już pod koniec pierwszego jest blisko. O, mocno zaczął padać.
Damy radę. Ostatnie okrążenie.
Zobacz, to już nawet pierwszy pada.
Dawid mnie zaraz wyprzedzi.
Dobra, jestem pierwszym. Na razie tak mocno nie pada. Nawet w ogóle nie pada.
Jak to? Nie w tym wyścigu jeździ.
A nie, trochę pada.
Ja hamuję już dużo wcześniej, ale i tak nie wyjeżdżam.
A ja nie wiem.
Nie, jadę normalnie.
Jest no delikatnie.
Nie, trochę ślizga.
No. A deklasacja moja.
Też.
Ja kogoś dogoniłem.
Samochód z tyłu ma jedną sekundę straty do ciebie. Jedną sekundę.
Fuck.
Wow!
Wreszcie zwycięstwo!
Gratuluję.
Wreszcie.
Uwaga na nawrót, na dziesiątkę, bo jest trochę mokry.
Po czterech.
Nie!
O Jezu, trzydzieści jeden sekund, Boże.
Jak nie ukończę, to nie.
Wreszcie.
A nie, teraz mogę ukończyć, bo będzie dwa.
Jaka walka o trzecie tam wyprzedził Michała.
Jej, a moja jazda w tym, na tym wyścigu to tragedia, tragedia.
Michu ma D R S a, Michu ma D R S a, to za walka.
Dane telemetryczne sugerują, że samochód z przodu jedzie na oparach.
Ale chyba nie dojdzie, chociaż, ale będzie atak później przerwany.
Jego prędkość zaczyna maleć.
Właśnie widzę, widzę.
Będzie fotofinish, parol!
O! O lala.
O!
A!
Ha!
Uwaga! Będzie blokować.
Otrzymałeś karę czasową, która na zakończenie sesji zostanie dodana do osiągniętego czasu.
Tylko kara za to. Za to jest kara. Masz karę. Za to jest kara.
No ale próbowałeś go na końcu.
Za to jest kara. Dobra,
Ale wyścig. W moim wykonaniu prawie perfekcyjny.
nie, za to jest nie, nie kara, na pewno. Żeś mnie chamsko przyblokował, jak miałem dużo większą prędkość od ciebie.
O, Seba, Seba!
No, dobry.
Tam
<laughs> Seba jak ciśnie. <clears throat>
No to nie dojechał, Cibek nie dojechał.
jedno okrążenie za późno zjechałem i straciłem.
No, no to kończy wyścig, nie?
Pół minuty przewagi.
No to, no to tyle, no, no to żegnamy się.
Pół minuty przewagi.
Tak, żegnamy.
Do widzenia, żegnam.
Do widzenia.
Na razie się.
Kareczka.
Naprawdę dobra robota, mamy dwanaście punktów.
Tak, nieźle.
Wyłączyliście już? Ja już wyłączyłem.
Tak, wyłączyłem.